osiemdziesiąt trzy lata od wybuchu drugiej wojny światowej. pierwszego września w Gnieźnie upamiętniono tragiczne wydarzenia, które przyniosła ze sobą wojenna zawierucha. W Lesie Miejskim przy pomniku upamiętniającym pomordowanych byli obecni przedstawiciele władz samorządowych, a także harcerze, kombatanci i zwykli mieszkańcy.
osiemdziesiąt trzy lata temu, pierwszego września, wybuchła druga wojna światowa. Historycy do dzisiaj sprzeczają się, czy to było Westerplatte, czy może to był Wieluń i bombardowanie niewinnego miasta, gdzie kilkaset osób poniosło śmierć pod niemieckimi bombami, łącznie ze zbombardowanym szpitalem, czy może Tczew i walka kolejarzy o utrzymanie mostu na Wiśle. To dzisiaj nie ma znaczenia, gdzie wybuchła ta wojna, ale dzisiaj ma znaczenie pamięć i szacunek dla tych wszystkich, którzy oddali swoje życie w obronie ojczyzny. Myślę nie tylko o tych wszystkich służbach mundurowych, które walczyły od pierwszego dnia, ale również o ogromnej ilości osób cywilnych. Dlatego dziś spotykamy się właśnie w tym miejscu, aby również pamiętać, że wojna niesie okropieństwa w stosunku do niewinnych ludzi. Wielokrotnie mówimy, że pokój nie jest nam dany raz na zawsze, że o pokój trzeba się starać, trzeba o nim myśleć, wręcz trzeba o niego walczyć. I dzisiaj te słowa za naszą wschodnią granicą chyba pokazują nam najdobitniej, jak agresja, nienawiść może doprowadzić do wojny. Przecież siedemnastego września przeżywaliśmy jako Polska to samo. Znienacka zaatakowani przez sowieckiego okupanta, przez sowieckie wojska. Ale też trzeba powiedzieć o tym głośno, że pierwszego września byliśmy zaatakowani nie tylko przez hitlerowskie Niemcy, ale również przez słowackie wojsko. Ponad pięćdziesiąt tysięcy słowackich żołnierzy, dywizjony lotnictwa zaatakowały ziemię polską, doszły aż do Sanoka. Ale dzisiaj jest też czas na refleksję, czas na pogodzenie się między narodami. Bodajże w dwa tysiące siódmym roku premier czeski przepra-, premier słowacki przepraszał za ten najazd sprzed ponad siedemdziesięciu lat. Przecież do dzisiaj mamy z-, niezabliźnione rany i pamiętamy o Wołyniu czterdziestego trzeciego roku. Ale to wszystko można na drodze pokojowej naprawić, o wszystkim można rozmawiać. Aby rozmawiać, trzeba woli dwóch stron. O tym dzisiaj pamiętajmy. Zróbmy wszystko, co w naszej mocy, aby ta wola była.
To pokolenie, które teraz idzie przez tę polską ziemię, Pragnie się uczyć od naszych ojców, braci i sióstr, którzy za tę wartość, za wierność ojczyźnie zapłacili najwyższą cenę. Prośmy zatem Boga, aby poległych obdarzył wieczną nagrodą. Tych poległych w czasie drugiej wojny światowej, ale także i to pokolenie, które walczyło, miało szczęście przeżyć, ale dzisiaj już przeszło przez tę ziemię. A nas, żyjących, hojnie obdarzył błogosławieństwem, byśmy potrafili żyć nie tylko dla siebie, ale dla bliźnich i dla Niego samego, który nas stworzył i będzie nas sądził.
Delegacje, które przybyły na uroczystość, na koniec złożyły pod pomnikiem wiązanki kwiatów. W Lesie Miejskim w Gnieźnie na początku grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy rozstrzelali osiem osób. W wyniku drugiej wojny światowej swoje życie straciło sześć milionów Polaków.